Dzień dobry.
Dzień dobry. Proszę. Oskar, twoja mama przyszła.
Co? O, super! To powiedz jej w takim razie, że nie mam więcej kolegów, z którymi możesz się przespać.
Chodź tutaj.
Idę.
Cześć, Oskar.
Cześć, mamo. Nie mamy o czym rozmawiać. Do widzenia.
To może ja was zostawię
Oskar, poczekaj.
samych.
Przyszłam ci powiedzieć dwie rzeczy. Po pierwsze, nie podoba mi się to, że próbujesz mnie kontrolować. Ja zawsze szanowałam twoje wybory i twoją prywatność.
No ale mamo, bez jaj! Czy ja sypiam z twoimi koleżankami? Czy spałaś się z moim kolegą? Serio uważasz, że to jest w porządku?
Uspokój się, jeszcze nie skończyłam. Nie możesz mnie oceniać i obrażać się. Ja rozumiem, że to, co się stało między mną i Irkiem, może ci się nie podobać, ale...
Rozumiesz? Fajnie, że mamy zrozumienie w takim razie. Mamo, jeżeli ty zamierzasz się z nim spotykać, to do mnie już nie dzwoń. Nie będzie żadnego, że a, jakiś facet ze mną zerwał, Oskarku, przyjedź.
Oskar, oczywiście, że to był błąd, ja się więcej już z nim nie spotkam. A ty jak ochłoniesz, to zadzwoń do mnie, dobrze?
A pierdziele. Mamo, zaczekaj. Mamo, zaczekaj. Przepraszam cię. Dziękuję, że przyszłaś. Po prostu ten idiota mnie tak zdenerwował, że... No, nieważne. Doceniam, że jesteś.
Nie ma sprawy, synku, kocham cię.
Dzień dobry.
Też cię kocham, mamo.
Dzień dobry. Pójdę już.
Cześć. Pa, mamo.
Wszystko okej?
No już trochę lepiej. Ale nie mam zamiaru o tym gadać.